Jestem ponad tydzień na detoksie. Jedyna wada tego wszystkiego to to, że chodzę ospały. Ale od czego mam te długie spacery, co nie? I tak prze... przerzucając te wszystkie napoje, które mi zostały jeszcze do przetestowania, postanowiłem sięgnąć do paki od Bambusa i w końcu zająć się serią, która była na kanale. Yy, niejako cieszyła się popularnością, ale nie miałem jakkolwiek kontynuacji, między innymi dlatego, że bananowo-cukierkowy Candy Can, bo oczywiście o nich mowa, niestety nigdzie nie mogłem go znaleźć. Bambus wyszedł do mnie z pomocną dłonią, no i wysłał mi na przykład dzisiejszy temat odcinka, czyli Candy Can w kolaboracji z Willy Wonka Sparkling Toffee Apple Drink. Ponadto mamy jeszcze kolaboracyjnie z Rickiem i Mortim Green Mix six Purple Potion nine, które będą tematem innego odcinka. I powiem wam tak, z tej całej serii Candy Canowych yy, pyszności właśnie najbardziej liczyłem na przetestowanie tego w kolaboracji z Willy Wonką. Wiem, powinienem go może zostawić na koniec, ale będą y, tematem, możliwe, że jutro zrobimy z tego taką miniserię, ale dzisiaj mamy Wonka Toffee Apple Sparkling Drink w naprawdę fancy puszce, jak ja pierdzielę. W ogóle to jest chyba najgorsza z, wyglądowo z tych wszystkich candy canów, jakie miałem do tej pory. Mamy dużo złotego, mamy więcej różowego, mamy oczywiście magiczne rzeczy, bo jak żeby nie inaczej, Willy Wonka bez magii to tak jakby no Harry'ego Pottera dać bez magii i bez jego okularów słynnych. No nie da się. Candy Can Wonka. Jabłko karmelowe. Woda, kwas, kwas cytrynowy, barwnik karmel, naturalne aromaty, czy nawet, no nie mogę co do tego powiedzieć w ogóle, czy to jest gdzieś w... Tak, jest w polskim, wypieprzaj mi z tą naklejką, kurde. Już widać wszystko tak jak trzeba. Gazowany napój orzeźwiający o smaku karmelowego jabłka z substancjami słodzącymi. Woda gazowana, zakwaszacz. <laughs> Ktoś tutaj musiał używać yy, tłumacza Google, wydaje mi się. Kwas cytrynowy, barwnik spożywczy E sto pięćdziesiąt A, naturalny aromat, regulator kwasowości, kwas cytrynowy, nie, cytryniany sodu, dobra. Acesulfam sukraloza jako substancja słodzące, przeciwutleniacz, kwas askorbinowy. Ja jestem najbardziej zdziwiony, że to nie jest napój z cukrem. Tylko że tutaj mamy tak naprawdę bezcukrową wersję. Dobra, jak to jest z wartościami odżywczymi? Jeszcze są, kurde, gorzej niż było. Tu jest może to obliczone, ja to rozpierdzieliłem. Nie jest to obliczone, to jest... Na...
Dobra, teraz to już tak na oficjalnie zaraz wracam. Ja pierdzielę cię, kurde, te wszelkiego rodzaju składy, kurde, pierdaty. Jeszcze żeby to było po polsku, to ja bym zrozumiał, kurde. No dobra, no na czeski rynek, okej? Na czeski. Ja, ja spoko, okej. Ale wy to importujecie jeszcze do Polski. Mogli nie wiedzieć, <laughs> mogli nie wiedzieć. Te, takie pytania to tylko do bambusa trzeba y, kierować. No to co? Yy, w całości mamy trzysta trzydzieści, czyli trzy i trzy dziesiąte kilokalorii, żadnych tłuszczów, kwasów tłuszczowych nasyconych, żadnego białka, żadnych węglowodanów, żadnych cukrów. Kuźwa, może sobie jednak to odpuszczę, co? Powiem, że to jest około jednego grama ponad soli. I, i tyle. <laughs> Ludzie ci i tak nie uwierzą, więc kurde lepiej, żebyś to obliczył. Jeden raz jak kurde nie dostaniecie wartości soli, to nic wam się nie stanie. A ja mogę to otworzyć i sprawdzić. Dobra, jestem z powrotem. Jeden dzień minął od feralnego wczorajszego dnia, gdzie chciałem już przetestować tego Candy Cana o smaku Toffee Apple, ale w końcu jestem, mogę w końcu z wami go przetestować. To będzie chyba najbardziej pocięty filmik, jaki udało mi się wstawić. Kurde, nie ta koszulka. To ma być full profesjonalizm, tak? Więc musi być koszulka, w której to testowałem. A ja kurde bierę koszulkę, która... którą po prostu dzisiaj założyłem. Nie no, ja pierdzielę. Najbardziej pocięte wideo, jakie mogłem w ogóle wstawić. Zaraz wracam. Tak wiem, powinienem zrobić jakiekolwiek takie fancy, czyli wiecie, w moim stylu, że wiecie, zakrywanie ręką kamery, czy nawet klaśnięcie, czy nawet, o, hopsnięcie. No ku... Zaraz wracam. Dobra, teraz bez żadnego skakania, bez żadnego niczego. Otwórzmy to i sprawdźmy. Kurde. Willy Wonka to od razu muszą się dziać magiczne rzeczy do cholery? Czy o co w tym chodzi? Kurde, co? Niby teraz klasnę i nie wiem, nagle pojawię się tutaj w... Dobra, lepiej tego nie testujmy. <laughs> I pojawię się, kurde, w stroju Manchesteru United. Nie ma takich szans nawet. Nie będę tego testował. Chociaż...
Ale byłoby śmiesznie, co nie? <laughs> Dobra. Pachnie to jak najbardziej jabłkiem, ale mocno tutaj też czuć karmel. Nawet takie toffee. Dobra. Karmel i toffee, bo wiecie, karmel to jest normalny palony cukier, co nie? A toffee to już jest po tej całej y, y, przeróbce, czyli wiecie, dodajesz tam śmietanki, dodajesz tam soli i tak dalej. Y, to są według mnie no po prostu dwie inne rzeczy i to naprawdę pachnie takim jabłkiem i karmelem. Toffee. Nie karmelem, toffee. Nie no, aż kurde jestem ciekawy, co tam będzie kolorystycznie. Pewnie taki właśnie złotawy. O właśnie coś takiego, coś pięknego. Magia się dzieje, moi drodzy. Mamy taki złotawy kolor. Yy, czy są jeszcze jakieś takie bardziej złotawe barwy? W sumie to bardzo przypomina Monstera Ultra Gold. W takiej pełnej okazałości. No i co? Najbardziej pocięty filmik dzisiaj będzie, co nie? Bardzo super mi się wydaje. O, teraz to jest już czuć idealnie. Teraz czuć idealnie jabłko. Takie przeperfekcyjnie kapriowate jabłko. No, w pierwszym wrażeniu oczywiście jest czuć taką y, tofiowatość, można powiedzieć karmelowatość, ale teraz już najważniejszy to jest smak. Nie przypomnę sobie, co Bambus mówił na ten temat, ale wiem, że podobno to był jeden z takich lepsiejszych candy canów, jakie zamówił, wypił, różne takie. O kurde. Nie wiem jak wy, moi drodzy, ja się chyba nie przyzwyczaję. Ale jest jeden fakt. Jak w przypadku, dajmy na to, marshmallow czy bubblegum, tam po prostu dawali, że to są takie niesamowite smaki, żebyś się nie opierdzielał, tylko wypił. A tak naprawdę tam była truskawka i trochę wanilii, a w tym drugim to w ogóle nie było podobne do gumy balonowej. Tak tutaj mamy napisane, że to jest smak jabłka z toffee. Jest to smak jabłka z toffee. Ale ilość tego toffee jest naprawdę przytłaczająca. Jeżeli miałbym wam streścić to naprawdę tak po swojemu, pierwsze co dostajecie to jest oczywiście taki atak jabłkowym smakiem, takim caprio, coś w ten deseń. Ale potem to już tylko przemija i zostaje tylko i wyłącznie tak karmelowatość, ta kremowatość. Tutaj po prostu jest ta mieszanka karmelu, śmietanki i w sumie tyle. Jabłka ja tutaj nie czuję. Tylko w tym pierwszym wrażeniu jest ono wyczuwalne i jako takie kapriowate, coś takiego. Po drugie, jest leciutko problem ze słodzikami, ale już Candy Cany mnie do tego przyzwyczaiły, że nie ma tam tak naprawdę cukrowatych napojów, czyli wiecie, tak jak być powinno, tam jest oczywiście zero cukru i tak dalej. Tam w wielu przypadkach te słodziki się wybijały, ale w całym overallowym spojrzeniu na tą serię, to wiecie, yy, Fireball i tam jeszcze testowałem, co to było. Yy, nie Marshmallow, Bubblegum, to był jeszcze... A, Birthday Cake! No to który to był tak? A, dobra, Birthday Cake i Bubblegum były tymi naprawdę, no można powiedzieć, że złymi, ale kurde, no nie odpowiadającymi swojemu profilowi smakowemu, jakie na przykład duża ilość energy drinków nas przyzwyczaiła. To były po prostu takie stricte owocowe smaki, a właśnie Marshmallow, Fireball były tymi odpowiednikami idealnymi, chociaż w Fireballu nie było tak bardzo yy, cynamonu zawartego, nie był tam po prostu on, yy, w sumie czy to nie był cynamon? To było chyba co innego, chyba to, nie, to było chili, tam nie było chili zawartego, a cynamon i cola i to naprawdę w bardzo dobrym, jeden z naj, w ogóle mógłbym powiedzieć, że najlepszy napój kolowato podobny, jaki piłem do tej pory. No to wtedy tak. I tu mamy kolejny napój, który odpowiada swojemu profilowi smakowemu. I to jest kolejny napój, w którym te słodziki się wybijają. Nie na taką skalę jak przy przypadku tych pierwszych, czyli to był ten Birthday Cake i Bubblegum, ale właśnie na takie pośrodku, aniżeli, no można powiedzieć, że taki Fireball i yy, Marshmallow. Czyli to po prostu leci w sam środek, bo to naprawdę no nie jest taki mój smak. Jeżeli mam być z wami szczery i to naprawdę, no ja bym tego drugi raz nie kupił, tylko i wyłącznie dlatego, że no gazowany napój o smaku toffee. Hmm, ja już mam, kurde, mnie widzowie męczą, żeby przetestować kokosowy i nutellowy y, napój. Też o smaku kur... też y, gazowany i do tego jeszcze z sokiem jabłkowym.
I powiedz tu ludziom, że nie ma szans. Więc dlatego co, widzimy się następnym razem, przy okazji zobaczymy, którego Candy Cana, bo mamy... Yy, gdzie ja je położyłem? A, odłożyłem je tam, no to tak. Yy, mamy te Rick and Morty jabłkowy, o, i winogronowy. Więc dlatego nie wiem, który bym wziął jako pierwszy, dlatego że jabłko jest naprawdę popularne i winogrono ostatnio staje się popularne. Którego wezmę, zobaczymy. Ale jedno jest pewne. Widzowie, którzy oglądają Ricka i Mortiego, mnie zabiją za te... I to naprawdę szczerze. Dlatego, że ja w życiu tego nie oglądałem. To już były te czasy, kiedy Cartoon Network mnie przestał interesować. Ja jestem dzieciakiem, który oglądał Bakugany, który oglądał te wszelkie... O Jezus, a jak się kurde Gumballa te pierwsze sezony, pierwsze odcinki oglądało. Człowieku, coś pięknego!